Co tu masz?
Kasę.
Kasa.
Ej, dobra, ja się skupiam. Ja się skupię, szukam. Cześć, przedstawię Wam dzisiaj, co zabieram ze sobą codziennie do szkoły. W tej oto pięknej torebce. Taka skórzana. Bardzo duża, poręczna. Zabieram w niej oczywiście tą taką książkę. Czytam na przerwach codziennie. Bardzo, bardzo świetna. Tak. Zabieram pieniądze na ziemniaki. Czasami jestem głodna, to wiecie. Trzeba mieć coś do żarcia w szkole, tak? Oczywiście. Zabieram suszarkę. Suszarkę to nie jest suchar, nie? Trzeba zawsze ją mieć pod ręką. Także on się włosek zmoczył czy coś, no to zawsze trzeba mieć, tak. Grzebień. Grzebień. Szczotkę. Szczotkę. Taką trochę ruszoną, taką. Ale jest. Mówię, tam trzeba czasem poprawić włosy czy coś. No przyda się, przyda się, przyda się. Wodę kolońską po goleniu. Bardzo. Czasami tak, to tak. Trochę ciężko, ale to nic, to nic. Zabieram ze sobą deskę. Wiecie, ostatnio przydarzyła mi się taka historia. Masakra, kupiłam sobie deskę i super, jest taka fajna. Po prostu chłopaki mnie tak lubią, tylko szkoda, że nie umiem jeździć. Kółeczka się kręcą. No ale cóż. Bardzo ładna, nowa, trochę poobdzierana, ale jest fajna. Oczywiście to, co kobieta nosi, każda w swojej torebce, lusterko. Bardzo poręczne, bardzo małe, zgrabne. Nawet nie mieści się w kamerze, ale myślę, że widzicie. Bardzo ładne. Jak się można przyglądać. Nóż do obierania ziemniaków. Wiadomo, nie? Przyda się. Ogólnie prostownica, właśnie. Wiecie, ma taki czubek, taki ładny. Nie powiem, co nią robię. To oczywiście prostuję włosy. No.
Jacka. Bardzo dobre. No miam. Tylko szkoda, bo puste. Puste jest. No szkoda, szkoda. Wypiłam wszystko, wiecie. Tak to jest. No i najważniejsza część tego wszystkiego. Już wam pokażę, a mnie przyświeciło. Odkurzacz. Bardzo przydatny, bardzo wydajny. Po prostu jest taki, że no, jestem teraz taką oryginalną osobą, nikt nie nosi odkurzacza do szkoły. Tak. I chyba tyle, no. A, i jeszcze od mojego pierwszego chłopaka dostałam walentynkę. Taką, też ją noszę do szkoły.
Ale to jest
Bardzo fajna.
To jest chyba porypane.
Mamo, wyjdź.
To jest normalnie porypane.
Cicho. Taka, bardzo poręczna, to się mieści do torebki, w ogóle po prostu, no. No, także chyba to tyle na dzisiaj. Także zapraszam do dawania łapki do góry, nie w dół. No i subskrybujcie mnie. No, także bye.